Cześć kochani, witajcie na moim kanale, czyli Wiktoria Czajka. E, mamy nowy rok, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, więc e, życzę Wam jak najlepiej w tym roku, e, żebyście spełnili swoje marzenia. E, no, mi rok nie zaczął się za ciekawie, e, bo mam problemy ze zdrowiem i w ogóle, że tak powiem. E, no, ale mam nadzieję, że w tym roku po prostu spełnię swoje marzenia, <laughs> te, które po prostu planuję je zrealizować, te, które w ogóle są do spełnienia w ogóle, że tak powiem. No, no i żebyście byli zdrowi, bo naprawdę zdrowie to jest najważniejsze, że tak powiem. No ale dzisiaj przychodzę do Was z ciekawym odcinkiem w końcu. Odcinek pod tytułem Mój poród. <laughs> Ogólnie tak, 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 bardzo, to jest ten film bardzo długo wyczekiwany przez Was, więc w końcu znalazłam jakiś ten czas, chociaż nie wiem, czy nagram go kompletnie dzisiaj. No ale jak nagram, to wiadomo, wstawię <laughs> na kanał. I tak, no, to może przejdźmy do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tak, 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 tak. Ja, u, ja urodziłam e, syna. Mój syn ma dwa i pół już. Jak to szybko zleciało. No, bardzo szybciutko i właśnie w tym roku on idzie do przedszkola. Więc e, <laughs> jakby naprawdę duże w tym roku będą zmiany w moim życiu, oczywiście na bardzo dobre i lepsze. No, <laughs> już dużo było gorszych chwil u nas, więc e, trzeba to zmienić na lepsze, dobre chwile i tyle. <laughs> E, tak, tak, tak. E, przejdźmy do dwa tysiące dwudziestego drugiego. E, jakby powiem, całą ciążę powiem Wam, że e, przebiegłem no, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bez żadnych komplikacji i w ogóle. E, nie miałam ciąży zagrożonej. Nie miałam. Ale powiem Wam, że byłam tak leniwa, kompletnie leniwa. E, to od razu się przyznaję bez bicia. Mm. <laughs> No i w ogóle e, nie chciało mi się nic robić, więc e, No. <laughs> E, Okej. Okay. A teraz przejdźmy do porodu. Przejdźmy do porodu. dwa tysiące dwudziesty drugi. Lipiec. Hmm. Gorąco. Lato. A zaczęło się to tak, że dwudziestego drugiego lipca e, miałam taką energię, miałam, tak, miałam taką kompletnie e, siłę normalnie, co nie? E, żeby cokolwiek robić tak od rana, po prostu miałam, po prostu jakby tryskałam energią, co nie? E, poszłam z mamą na zakupy, bo e, mój brat e, na następny dzień, bo to był piątek i tak, to się działo w piątek, a w sobotę on miał urodziny. Więc e, szłam z mamą na takie e, zakupy po prostu lekkie, że po balony i takie tam, e, po torta. E, I miałam naprawdę taką energię. I wiadomo, to było też lato, nie zapominajmy o tym, więc yy, dziwne, że miałam siłę. <laughs> Mm, no i tak yy, wieczorem, no jakoś tak, no jakoś tak po prostu wieczorem yy, yy, jakby szłam do domu po prostu yy, i zaczęłam się źle czuć po prostu. Yy, Ale doszłam do, do domu, bo miałam blisko z, z domu od mamy do siebie do domu, więc miałam bardzo blisko, to bardzo dobrze. Ale też zadzwoniłam po mojego byłego partnera, czyli ojca dziecka, żeby wyszedł po mnie. No i wyszedł, no i dobrze, tak dotarliśmy do domu i w ogóle. Ale w domu też się źle czułam. E, tak, w domu też się źle czułam, więc e, napisałam do mojej mamy i w ogóle co, co robić, po prostu co robić, e, bo ja się źle czuję. Bolał mnie brzuch normalnie. Mm, I po prostu zjadłam banana, bo myślałam, że jestem głodna, chociaż bo właśnie w ten dzień mało jadłam, ogólnie nie miałam takiego apetytu po prostu. No i zjadłam tego banana, no i myślałam, że przejdzie, no ale tu nic nie przechodzi, no i co tu robić? I po prostu ten ból się nasila, nasila i się nasila, co nie? No i po prostu stwierdziłam, żeby po prostu partner, były partner zadzwonił po pogotowie. Mm, tak, ja wiem. Wiem, że zaraz będą komentarze czy cokolwiek, że pogotowie jest od ratowania życia. Ale tak biorąc pod uwagę, ciężarna kobieta, jakby e, też jakby wiecie, mm, Zależy na, chyba na życiu, żeby jakby naprawdę szybko reagować. A nie każdy y, taksówkarz po prostu pozwoli, wyrazi zgodę po prostu, żeby no, żeby jechać na pogotowie, tak? Bo mogą wody odejść i w ogóle, chociaż u mnie w tym przypadku nie było żadnych wód, żeby odeszły, bo miałam zatrzymane wody. E, no ale mówię, nie każdy taksówkarz po prostu zgodzi się na to. E, a ja samochodu nie miałam, ani mój były partner, więc no. E, więc żeby nie było tutaj komentarzy, nie? Bo ja naprawdę e, ja wszystko też rozumiem i w ogóle, no ale no, nie każdy ma po prostu samochód, więc e, tak, <laughs> zadzwoniliśmy na to pogotowie. Mm, jakby no, ile musiałam czekać? Niech sobie to przypomnę. E, musiałam czekać jakieś dziesięć piętnaście minut do... No i tak musiałam za jakieś dziesięć piętnaście minut po prostu czekać na te pogotowie, żeby przyjechali. Um, no bo byłam przytomna oczywiście, ale ten ból był tak nie do wytrzymania, że to ola Boga normalnie. Um, no ale pojechałam do tego szpitala. Um, tam już stwierdzili, że na porodówkę. Okej, jedziemy na porodówkę. A tu co się okazało? Mój synuś już nie chce wychodzić sobie na świat. Więc <laughs> musiałam zostać na patologii ciąży. Znaczy nockę spędziłam na porodówce, jakby coś się odwidziało mojemu synowi. Ale nic się nie działo e, kompletnie. E, więc rano, ja w ogóle w tę, w tą noc bardzo, ja w ogóle mało spałam, że tak powiem. Jakoś mi tak dziwnie było, po prostu mm, bałam się, co, co może się stać i w ogóle. Mm, a więc rano poszłam na porodówkę, na patologię ciąży. E, przykro mi było, bo w tym czasie mój brat miał urodziny wyprawiane i w ogóle i ja tak co roku byłam z bratem na urodzinach i w ogóle, a tu tak op, nie ma po prostu, nie? Mm, nie ma mnie na tych urodzinach. Przykro mi było naprawdę. No i tak w skrócie już mówiąc, po prostu dwa dni leżałam na porodówce. Miałam bóle, miałam bóle, ale po prostu to nie poród. To nie poród, <laughs> więc e, leżałam na patologii ciąży dwa dni, czyli sobota i niedziela. A w poniedziałek co tu się działo? Co tu się działo w poniedziałek? Eee, Już z samego rana e, miałam bóle takie okropne, że ola Boga, no i poszłam do pielęgniarek już z samego rana, że mam bóle i po prostu co robić, nie? No i powiedziała mi, że mam czekać na obchód. No dobra, czekam na ten obchód. E, mówię na tym obchodzie, jakie mam bóle, co ile i takie tam, i takie tam. E, no to e, poszłam na badania. Na badaniach okazało się, że mam pięć centymetrów rozwarcia. No jakoś tak, po prostu coś w tym stylu. E, tak, pięć centymetrów rozwarcia. I poszłam na porodówkę. A co tam się działo? O Jezu. <laughs> Pamiętam, że o dziesiątej, pamiętam jak do dziś, pamiętam. Napisałam jednego es em esa do mojej mamy. To była dziesiąta godzina. Że ja nie dam urodzić. To za bardzo boli. <laughs> E, bo tak, to prawda. Ból był niemiłosierny, naprawdę bolesny. No i napisałam, że ja nie dam rady urodzić. Nie dam po prostu urodzić. I no i koniec. Zostawiłam telefon, bo przez ten ból nie mogłam normalnie pisać. Eee, jakby mówiłam że na początku filmu, że wody mi nie odeszły w domu. No bo nie odeszły, bo miałam zatrzymane wody. Eee, no i przyszedł lekarz i mnie po prostu... No, przyszedł lekarz, no i mi te wody przebił po prostu. I po prostu tak ciekło ze mnie, że to jest tragedia, że tak powiem. W ogóle były też te studentki w ogóle, gdzie ja się nie miałam takiej karteczki, czy ja mogę się na to zgodzić. I w ogóle, bo ja no nie zgodziłabym się normalnie, żeby byli przy takim czymś, przy mnie w ogóle, nie? Studentki. Więc właśnie to jest e, najgorszy szpital, w jakim ja rodziłam. No ale mamy tylko jeden taki porodówkę w moim mieście. Więc no co tu poradzić? Jak nie ten, to na in, w innym mieście, no ale... Że mojemu synowi najpierw zachciało się wyjść na świat, a później już mu się odechciało, no to... No. Hmm. E, e, tak, e, lekarz mi przebił te wody. No i mówię, e, leciało ze mnie jak z wiadra, e, że tak powiem. E, no i później e, powiem tak. Te pielęgniarki były bardzo niemiłe, bo ja miałam naprawdę takie bóle, że to, o Jezu, ola Boga.
No i po prostu ja nie mogłam leżeć na płasko, co nie? Nie mogłam po prostu, po prostu leżeć na płasko na fotelu. E, jedynie mogłam obrócić się na bok po prostu, jakby e, jak kładziecie się po prostu, e, tu macie fotel, stoi prosto fotel, nie? To ja musiałam po prostu o, o tak, po prostu leżeć. Wtedy ból był mniejszy, no a pielęgniarki po prostu się śmiały. I to pielęgniarki, nie studentki. Więc yy, naprawdę to jest najgorszy szpital. Yy, nie polecam tego szpitala w Elblągu. Więc yy, naprawdę... A, no i dostałam yy, na przyspieszenie też porodu i w ogóle, więc też nie mogłam e, urodzić. Ja rodziłam pięć godzin samodzielnie. Samodzielnie po prostu e, siłami natury. Chciałam, próbowałam i w ogóle, ale nie mogłam urodzić. I po pięciu godzinach po prostu powiedziałam, nie, ja nie chcę. Ja chcę cesarkę. Lekarze były, byli tak niemiłosiernie mili. Eee, no, powiedzieli coś tam pod nosem, no ale co mieli powiedzieć? No zgodzili się po prostu, że, znaczy zgodzili się, no, no tak, zgodzili się, bo gdyby oni się nie zgodzili, nie miałabym tam prawa po prostu pojechać na, na cesarskie, cesarskie cięcie po prostu. Eee, ale ja po pięciu godzinach naprawdę nie mogłam urodzić. Gdzie ja naprawdę jestem niska, ja mam metr czterdzieści sześć albo bądź siedem. A no naprawdę, jakby też oni powinni brać to pod uwagę, że nie każda kobieta ma e, taką wielką siłę po prostu. Mm, e, tak, pojechałam na tą operację, bo to jest operacja, co nie? E, cesarskie cięcie trwało dziesięć minut? dziesięć minut jakoś tak i po prostu już miałam malucha, nie? E, wiadomo, nic nie czułam, bo dali mi znieczulenie w kręgosłup. E, wszedł. Mm, e, tak, tak, tak. E, potem kazali mi się położyć i w ogóle e, to jakby nie bolało nic, tylko po prostu takie szarpnięcie, nie? Czuć po prostu, e, jakby ktoś szarpał. No i tak o czternastej dwadzieścia pięć przyszedł na świat mój synek przez cesarskie, cesarskie cięcie. E, Najważniejsze, że zdrowy. dziesięć punktów dostał. E, to najważniejsze jest. E, tak więc e, porodówki w Elblągu nie polecam w żadnym wypadku. E, e, I tak. Bardzo niemiłe pielęgniarki. Mm. W ogóle samo to, że nie zapytali się mnie, bądź nie dali mi jakiejś kartki po prostu, żeby podpisać, czy się zgadzam na studentów. Właśnie jakby to jest naprawdę ich ogromny błąd, bo powinni po prostu e, coś na ten temat powiedzieć, a tu nic! Ja taka zdziwiona i w ogóle, ale ja miałam takie silne bóle już na tej porodówce, że dobra, dobra, nic nie mówiłam, nie? E, no, ale ja potrafię się odezwać co do czego po prostu. E, tak. No. E, syn ważył trzy dwieście siedemdziesiąt. E, no. Hmm, hmm, hmm. Tak, tak jest właśnie. trzy dwieście siedemdziesiąt i ja taka, e, bo przed ciążą byłam taka szczupła i w ogóle, ja przed ciążą, e, znaczy co ja mówię? <laughs> E, tak, przed ciążą byłam szczupła i w ogóle ja od małego jestem niska, więc no. Ale jakby no nie mam co się martwić. Tak, ważne, że syn był zdrowy i do tej pory jest zdrowy. No i dostał dziesięć punktów, tak jak powiedziałam. No. Oczywiście była też taka opcja, że pierwsza noc z dzieckiem, to pielęgniarka się chociaż jedna się spytała po prostu, czy chce dziecko mieć na noc, czy, czy nie. Ale powiedziałam, że tak, no bo yy, no jak? Matka. Ja bym się miała nie zgodzić po prostu yy, wziąć dziecka na noc, ale powiem, że naprawdę było bardzo, bardzo, bardzo trudno. Yy, w ogóle ta pionizacja po, po tym wstaniu i w ogóle po tej operacji był istny kosmos. Normalnie cała chodziłam, cała drżałam normalnie. No i po prostu ból. Ból, ból, ból. Mówię, w czasie tej operacji to nic nie bolało, jedynie po prostu dziwnie, dziwnie się czuć, nie? Ale nic nie boli, dopiero pionizacja. O Jezu, dopiero jak znieczulenie schodzi.
Wola Boga. Naprawdę. E, no ale ważne, tak jak mówię, że dziecko zdrowe, że nic się dziecku nie stało. E, no i tak powinno być po prostu. E, wiem, że niektóre też matki gardzą się za to, że, e, że urodziły cesarskim, cesarskim cięciem niż naturalnie, no ale jakby każda z nas, każda matka jest po prostu e, bohaterką, bo jakby urodziła e, dziecko, tak? Mm, więc naprawdę ja się cieszę, że mam syna, już dwa i pół ma. Jest taki niedobry, taki niegrzeczny, bunty, bunty i jeszcze raz bunty. No ale trzeba sobie dać radę i po prostu, e, tak jak mówiłam na początku filmu, że w tym roku będzie szedł do przedszkola. E, no, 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 no i dopiero, dopiero będzie. O Jezu. Aż sobie szczerze mówiąc nie wyobrażam tego, jak... E... Nie, znaczy powiem tak, ja chcę, żeby poszedł do przedszkola i też szczerze mówiąc nie chcę, bo nie wiem, jak ja dam radę z tą rozłąką i w ogóle, ale wiem, że też, też dla e, jego dobra po prostu, bo tak trzymanie przy matce ciągle to, to tak no niezdrowe, nie, zdrowie nie jest po prostu. Więc bardzo mu to zrobi. E, no tak, w końcu doczekaliście się tego filmu. <laughs> e, I tak. Więc, no. E, w ogóle mój synuś ma teraz taką fazę na ciekawskiego George'a, więc zamówiłam mu bluzkę. Bluzkę e, właśnie, to jest taka małpka, bajka dla dzieci i w ogóle. Mm, o Jezu, ale ja w ogóle teraz mam taką fazę na zamawianie ciuchów. Bądź kupowanie ciuchów. <laughs> Tak samo e, ogólnie ostatnio zamówiłam sobie koszulkę. Właśnie mam ją na sobie. E, <laughs> z Tini. E, nie wiem, czy pamiętacie, to jest moja idolka. Ona była główną bohaterką, e, główną, główną postacią po prostu z serialu Violetta. Więc ajajaj. <laughs> Ja ją bardzo uwielbiam i mam nadzieję, że będzie ten koncert w Polsce za niedługo po prostu, <laughs> żebyśmy my fani nie czekali naprawdę długo, bo już czekamy sporo, sporo czasu. No ale e, tak. E, no, no to się <laughs> żegnamy po prostu. Już bardzo długi ten film jest. Mam nadzieję, że dobrze wszystko wyrozumiale powiedziałam na tym filmie.
Jakby powiem Wam tak szczerze, dziwnie się czuję przed kamerą i po prostu tak jąkałam się, że tak powiem. <laughs> Nie wiedziałam kompletnie, e, jak się pomylę, co powiedzieć w ogóle takie tam. Ale chyba dałam radę, prawda? <laughs> E, I tak. Dziękuję za oglądanie tego e, odcinka w końcu nagrałam. E, no i do zobaczenia w następnym. Pa!